Tutaj zjadłem najlepszego burgera w dwa tysiące osiemnastym roku. Najgorsze burgery, jakie jadłem w swoim życiu. Dziwię się tylu osobom, które rekomendują to miejsce jako miejsce z najlepszymi burgerami w Warszawie. Hej, witajcie, z tej strony Maciej. W dwa tysiące siedemnastym roku dwukrotnie relacjonowałem swoje poszukiwania najlepszych burgerów w Warszawie i te dwa filmy cieszyły się naprawdę sporym zainteresowaniem, a mimo to w dwa tysiące osiemnastym roku nie powstała jego kontynuacja. Nie oznacza to jednak, że przez ten czas nie jadłem w Warszawie żadnych burgerów, wręcz przeciwnie, było ich całkiem sporo i dzisiaj o tym zamierzam Wam opowiedzieć, ale zanim to zrobię, no to pamiętajcie o łapce w górę pod tym filmem i subskrypcji tego kanału, bo dużo ciekawych treści jeszcze przed nami. Zaczynamy! Mieszczący się na Kabatach Ale Burger polecało mi naprawdę sporo osób, a ja traktowałem te rekomendacje z takim lekkim przymrużeniem oka i jak się okazało, miałem stuprocentową rację, bo to po prostu kolejne przeciętne burgery, które można zjeść mieszkając lub pracując w okolicy, jednak nie widzę totalnie sensu, by specjalnie drałować na nie z innej dzielnicy. No, no nie są tak dobre po prostu. Są, są to zwykłe, przeciętne burgery, które jesz w locie szybko, zamawiasz sobie do domu, bo masz kaca, tylko, tylko tyle i aż tyle. Tym bardziej, że parę stacji dalej na Natolinie istnieje W na stół, o którym mówiłem w pierwszym albo drugim filmie o moich poszukiwaniach najlepszych burgerów w Warszawie. No i też są pogromcy mitów i w obu tych miejscach można zjeść dużo lepsze burgery oraz dużo lepsze kanapki po prostu. Nie mogę powiedzieć, że Ale Burger był dla mnie jakimś wielkim rozczarowaniem, bo domyślałem się, że to nie będzie to, ale po prostu dziwię się tylu osobom, które rekomendują to miejsce jako miejsce z najlepszymi burgerami w Warszawie. Podejrzewam, że bierze to się stąd, że po prostu rekomendują to miejsce osoby, które nie jadły burgerów w wielu miejscach w Warszawie, tylko powiedzmy w kilku i, i wcześniej trafiały na gorsze rzeczy. Tutaj niestety podobna sytuacja, tyle że Warsaw Burger Bar ulokowany jest w centrum, przy ulicy Pięknej, bardzo blisko hali Koszyki. Znów to są jednak przeciętne burgery, które absolutnie niczym nie zachwycają. Z drugiej strony, jeśli jesteśmy w pobliżu i chcemy szybko zjeść w miarę dobrego burgera, no to Warsaw Burger Bar będzie lepszym miejscem niż na przykład Soul Food na hali Koszyki. Dalej nie będzie to jednak jakaś niewyobrażalna uczta dla zmysłów, przede wszystkim dla zmysłu smaku. Ot burger jak burger, przeciętna buła i przeciętne dodatki.
Tutaj było już troszkę lepiej niż u poprzedników, ale dalej to nie było do końca to, czego szukam w burgerach. Tym razem przy konsumpcji wzniosłem się jednak troszkę ponad tą przeciętność, o której mówiłem przed chwilą. W Black Real Burgers trafiłem na lepsze mięso, lepszą bułę, lepsze dodatki i lepsze wykonanie niż w Warsaw Burger Bar i Ale Burgerze. Szkoda jedynie, że ten odbiór zepsuły mi na maksa słabe frytki, ale muszę pochwalić Black Real Burgers za to, że oferuje o wiele lepsze jedzenie niż poziom, do którego przyzwyczaiły nas knajpki znajdujące się we wszelkiej maści galeriach handlowych. Lokal znajdziecie w Arkadii i jeśli będziecie tam kiedyś na zakupach, no to jest to jedno z lepszych miejsc, jeśli nie najlepsze, w którym można coś przekąsić. Jak widzicie, w dwa tysiące osiemnastym roku pod względem burgerów w Warszawie wcale nie było kolorowo, nawet tak troszkę posmutniałem, przypominając sobie te wszystkie chwile, te wszystkie rozczarowania, jakie mnie spotkały. Także może poszukajmy sobie teraz czegoś dobrego na poprawę humoru. Idziemy na burgera.
Poszukiwania najlepszych burgerów w Warszawie doprowadziły mnie do Roger That Foods. Jest to niedawno otwarty lokal, bodajże na początku grudnia zaczął swoją działalność tutaj w tym miejscu na Postępu pięć. Byłem tutaj już, ale jadłem kanapkę z pulled porkiem, która zresztą była świetna i wygrała nawet e, nagrodę imienia Złotego Przewodu Pokarmowego w kategorii najlepsza kanapka dwa tysiące osiemnastego roku. E, a dzisiaj sprawdzę, jak smakuje burger, no bo tego jeszcze tutaj nie jadłem.
Mam już burgera, zamówiłem cebulatora, jest konfitura z czerwonej cebuli, jest cebula karmelizowana, mięso, bekon, no i ser. Wygląda spoko. Spróbujmy. Fajne różowiutkie mięsko w środku, dobra bułka. Naprawdę spoko burger.
To był naprawdę bardzo dobry burger. Troszkę obawiałem się, że ten burger będzie dużo gorszy od tej kanapki, którą jadłem tutaj wcześniej, bo w tej kanapce najważniejsze było mięso, które pochodziło ze smokera. No a wołowina do burgerów ze smokera nie pochodzi. Jest to po prostu no, no zwykła wołowina, jaką można spotkać też w innych burgerowniach, ale bardzo dobra, bardzo dobrze przygotowana, tak jak trzeba, tak jak chciałem, z fajnymi dodatkami. Tutaj i ta karmelizowana cebula i konfitura z cebuli zadbały o to, że ten burger ma dość słodki posmak, co mi akurat odpowiada, bo bardzo lubię połączenie słodkiego z mięsem. Wbrew pozorom jest to bardzo fajne połączenie. Do tego był bekon, jak na mój gust troszkę mało chrupki. Był też cheddar, którego prawie nie było czuć, pomidor, no i bardzo fajna buła. Także cały burger jak najbardziej na plus. Na pewno nie jest to najlepszy burger, jaki można dostać w Warszawie, ale jeden z lepszych, jakie jadłem do tej pory. Top trzy może nie, ale być może do top pięć by się załapał.
Tutaj zjadłem najlepszego burgera w dwa tysiące osiemnastym roku. Lokal na Saskiej Kępie specjalizuje się w mięsie, więc nic dziwnego, że i w burgerze było ono pierwszorzędne. Serio, gdyby oceniać burgera tylko po wołowinie, to ten z mięsnego byłby najlepszym burgerem w Warszawie dla mnie w ogóle, ale to też nie jest tak, że pod innymi względami było słabo, co to, to nie. Fajna była i dobrze dobrane dodatki sprawiły, że całościowo byłem z tego burgera bardzo zadowolony. Koniecznie muszę tam wrócić. W dwa tysiące osiemnastym roku wróciłem także do Bydło i Powidło. Miałem jeden konkretny powód, a był nim pizzo burger, czyli takie połączenie pizzy i burgera. Na górze pizza, na dole pizza, a po środku burger. Tak w skrócie można opisać to, czym jest w ogóle pizzo burger. W połączeniu z dobrym wykonaniem i dobrej jakości mięsem, pizzo burger był drugim najlepszym po burgerze z mięsnego burgerem w dwa tysiące osiemnastym roku zjedzonym w Warszawie. Uprzedzając jednak wszystkich, którzy chcą teraz w tym momencie polecieć na kolejową, muszę powiedzieć, że to był tylko i wyłącznie burger miesiąca dostępny w kwietniu ubiegłego roku. Teraz go nie ma, ale być może wróci, także śledźcie na bieżąco sociale Bydło i Powidło. Na pewno jeśli wróci, to o tym napiszą. Może wróci na miesiąc, może wróci na weekend, może wróci na jeden dzień, kto wie, ale myślę, że wróci na pewno, bo miał naprawdę spore grono wielbicieli.
Just what keeps you on, babe? I don't know what you have got, girl.
Niestety to nie jest tak, że każdy pizza burger smakuje super. Jadłem tę krzyżówkę pizzy z burgerem nie tylko w Bydło i Powidło, ale też w Piance przy ulicy Zgody. To taka restauracja ze wszystkim i dla wszystkich, taka, która powiedzmy chce powtórzyć sukces takiego aioli, ale jej to za bardzo nie wychodzi. Jakość wykonania pizza burgera z Pianki była fatalna. Jeśli chodzi o użyty produkt, no to było jeszcze gorzej. Niesmaczne, mocno wysmażone i suche mięso, coś co w jakimkolwiek aspirującym burgerze nie może mieć miejsca na dobrą sprawę. I to nawet takim burgerze, który chce być na ciut wyższym poziomie niż ten najniższy z możliwych. Niestety pizza burger i wizyta w Piance to będzie już na zawsze tylko i wyłącznie złe wspomnienie. Także może teraz zatrzyjmy to złe wspomnienie i poszukajmy jakiegoś dobrego burgera.
Poszukiwania najlepszego burgera w Warszawie doprowadziły mnie do Teddy's na Mokotowie. Dużo dobrego się nasłuchałem, także wchodzę i sprawdzam.
Zamówiłem burger krewetka mango za dwadzieścia dziewięć złotych, w skład którego poza wołowiną rasy Angus wchodzą też krewetki w czymś tam marynowane, są dwa rodzaje sera, jest salsa mango, jest sos na wędzonej papryce, jakieś warzywa, owoce, dużo się dzieje. Mam nadzieję, że przede wszystkim ten burger będzie smaczny. Teraz jest dzisiaj taka promocja fajna, że od dwunastej do szesnastej w cenie burgera są frytki i napój lemoniada. Także też, też myślę, że warto w tych godzinach tutaj przychodzić. Od poniedziałku do piątku to obowiązuje. Czekamy, czekamy.
Dobry. Bardzo fajny burger. Mięso może nie jest tak różowiutkie jak Roger That Foods, ale jest bardzo smaczne. Do tego krewetki, fajny sos z wędzonej papryki, czuć to mango, jest pomidor, no, podoba mi się. Jem dalej. No i co? Bardzo fajny burger w ciekawej kompozycji. Mięsko, no ciut moim zdaniem za długo na grillu było. Może po prostu kolejnym razem powinienem zamówić burgera lekko wysmażonego, a nie średnio. I może wtedy bardziej mi siądzie. No ale poza tym naprawdę bardzo fajnie. Jest to miejsce, do którego z chęcią bym wrócił i być może wrócę. Tym razem może na jakiegoś bardziej klasycznego burgera. Było w menu na przykład bacon barbecue z podwójną ilością boczku i z sosem barbecue. No to jest zawsze w orbicie moich zainteresowań. To co? Ja teraz wracam do domu skończyć moją opowieść o najlepszych burgerach w Warszawie.
W warszawskim Pasibusie byłem dwukrotnie i dwukrotnie ten pasibus poprawiał mi humor. Za pierwszym razem tak naprawdę mocno potrzebowałem poprawy tego humoru, bo zgubiłem ten oto aparat, którym to wszystko nagrywam. I tak na chwilkę burger z awokado sprawił mi radość. Nie jest to wprawdzie taka ścisła warszawska czołówka, żadne top trzy, żadne top pięć, ale jeśli chodzi o ogólnopolskie sieciówki, no to nie ma chyba nic lepszego, albo ja nie słyszałem o niczym lepszym. Wprawdzie nie jestem fanem tutejszej bułki, a tutejsze mięso, choć wyprzedza o lata świetlne mięso z Bobby Burgera, to jednak nie jest to ten poziom, co w Bydło i Powidło czy w Mięsnym. Umówmy się, to jest inna liga. Uwielbiam za to tutejsze kompozycje, wiele z nich jest skrojonych właśnie tak idealnie pod mój gust. Największą miłością darzę Kevina, choć tego próbowałem akurat nie w Warszawie, a w Poznaniu i we Wrocławiu. No i do każdego burgerka polecam dołożyć sobie serusia, czyli taki kawał panierowanego i smażonego sera. Tylko uwaga, bo nawet taki mały dodatek, taki mały dodatkowy plaster serusia potrafi sprawić, że jeden burger syci jak dwa burgery. Także to jest dla takich głodomorów, odważnych głodomorów, którzy nie boją się wyzwań i lubią smak sera. Tutaj z kolei przeżyłem bardzo miłe zaskoczenie, bo po burgerowni istniejącej od wielu lat na jednej z głównych ulic Warszawy spodziewałem się raczej czegoś przeciętnego, czegoś, co swój sukces opiera przede wszystkim na lokalizacji oraz na wysokiej ocenie na TripAdvisorze wśród obcokrajowców, ale okazało się, że jakość tutaj też się zgadza. Powiedziałbym, że to mniej więcej ten sam poziom, ta sama liga co Pasibus, tyle że bułka jest lepsza, zdecydowanie smaczniejsza.
Mięso też wydaje mi się ociupinkę smaczniejsze, za to kompozycję, ich różnorodność oraz nazwijmy to ich spektakularność, to jednak jest poziom niżej. Oferują tutaj jednak dobre, robione na miejscu sosy, co jest dla mnie naprawdę sporym atutem. Można te sosy sobie tutaj domówić też do naprawdę fajnych frytek oraz takich lekko przesuszonych skrzydełek z kurczaka, ale właśnie te sosy są dla mnie największym plusem między bułkami i chyba właściciele oraz pracownicy tego lokalu też tak uważają, bo do swoich burgerów dodają naprawdę dużo sosu. Ten sos cieknie, leje się po rękach. Niektórzy to lubią, inni tego nienawidzą. Mówiąc inaczej, są lepsze miejsca na burgera w stolicy. Na pewno znajdzie się ich przynajmniej kilka, jeśli nie, nie około dziesiątki, ale generalnie w między bułkami lipy nie ma, jest całkiem dobrze, można przekąsić i ja byłem naprawdę z tej wizyty zadowolony. Na koniec najgorsze burgery, jakie jadłem w swoim życiu. Normalnie ominąłbym ten lokal, ale znajduje się on przy ulicy, przy której mieszkam, więc no siłą rzeczy zaszedłem, sprawdziłem i bardzo tego żałowałem. Tak tekturowego, tak papierowego burgera nie jadłem nigdy wcześniej. Głównym winowajcą było tutaj mięso, suche, bez smaku, tragiczne w każdym calu i w każdym kęsie. Naprawdę nie rozumiem, jak lokal podający tak obrzydliwe mięso ma czelność mieć w swojej nazwie slow food. To jest totalne zaprzeczenie idei slow foodu. Co gorsza, Meat and Fit to sieciówka obecna głównie w mniejszych miastach oraz w mniej oczywistych rejonach większych miast. Wiem, że jeden punkt to nie cała sieć, że po jednej wizycie w jednym punkcie nie powinno się teoretycznie skreślać całej sieci. Po mojej publikacji na Instagramie oraz na grupie Bekonolodzy Stosowani, do której serdecznie zapraszam Was wszystkich, dostałem naprawdę sporo komentarzy, w których ta moja opinia, bardzo zła opinia o Meat and Fit, była potwierdzona przez wrażenia innych osób z całej Polski w zasadzie. Jak widzicie, ostatnio miałem więcej burgerowych wtop niż celnych strzałów. Wizyty w Roger That Foods oraz Teddy's Burger and Bar rodzą jednak nadzieję, że w dwa tysiące dziewiętnastym będzie lepiej. Pewnie za parę miesięcy wrócę z kolejnym filmem dotyczącym moich poszukiwań najlepszych burgerów w Warszawie. Mam nadzieję, że to będzie za parę miesięcy, a nie za ponad rok. Trzymajcie za to kciuki. Póki co, tak na bazie moich dotychczasowych poszukiwań, e, tych odwiedzonych plus minus dwudziestu lokali, z ręką na sercu mogę polecić burgery z Bydło i Powidło, Mięsnego, Wół na stół, Roger That Foods, Burger Baru, Pasibusa oraz Teddy's Burger. Dzięki wielkie za dotarcie do tego momentu. Pamiętajcie o łapce w górę pod filmem, o subskrypcji tego kanału. No a my widzimy się już niebawem w kolejnych materiałach, nie tylko o burgerach. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!